Witajcie na kanale Rich Zone. W tej części cyklu zajmiemy się strachem przed byciem asertywnym oraz tym, jak się go pozbyć. Nie ma się czego bać. Wielu ludzi ma duży problem w wyrażaniu siebie. Nawet w najprostszych interakcjach z innymi ludźmi często boimy się odezwać, chociażby po to, żeby zapytać o godzinę, nie mówiąc już o takich sytuacjach jak na przykład rozmowa kwalifikacyjna. Być może zauważyliście, że oddychamy wtedy ciężko, nasze serca galopują, a ręce robią się lodowate. Często uniemożliwia nam to obronienie swoich praw. Być może unikasz sytuacji takich jak poproszenie swojego szefa o podwyżkę, ponieważ boisz się, że słowa ugrzęzną ci w gardle. Najczęściej nie jesteśmy świadomi takich lęków. Często wynikają one z doświadczeń z dzieciństwa, na przykład rodzice w dobrej wierze uczyli cię, by nie odzywać się niepytanym. Nauka bycia asertywnym pomoże ci zredukować strach tego rodzaju. Kiedy poziom lęku jest bardzo wysoki, konieczne może okazać się bardziej bezpośrednie poradzenie sobie z samym lękiem. Aby pokonać przeciwnika, bardzo pomocna jest szczegółowa wiedza na jego temat. Tak samo jest z lękiem. Przede wszystkim musimy określić, co powoduje taką reakcję. Kiedy już się dowiesz, z czym masz do czynienia, możesz się nauczyć metod eliminowania strachu. Wyliczać, grupować, nazywać. Z pomocą przyjdzie nam metoda opracowana na potrzeby twórczego pisania. Zacznij od zapisywania życiowych sytuacji, w których odczuwasz lęk. Następnie w skali od 0 do 100 oceń siłę lęku bądź innego uczucia, które występuje podczas tych sytuacji. Następnie pogrupuj te sytuacje. Nazwy grup to na przykład złość, przewrażliwienie, zazdrość. Metody przeciwdziałania lęku. Teraz, gdy uważnie określiłeś lęki, które hamują Twoją asertywność, będziesz chciał zacząć program ich przezwyciężania. Istnieje wiele skutecznych metod, a oto kilka najbardziej skutecznych. Systematyczne odwrażliwianie. Podobnie jak trening asertywności, systematyczne odwrażliwianie jest oparte na zasadach uczenia się. Uczysz się lęku przed wyrażaniem siebie i również możesz się go oduczyć. Praktycznie to niemożliwe, aby być głęboko zrelaksowanym i zalęknionym jednocześnie. Właśnie na tym wniosku opiera się ta metoda. Polega na tym, że najpierw robimy listę sytuacji, w których odczuwamy lęk, od tych najsłabszych do najsilniejszych. Następnie relaksujemy się. Siadamy lub kładziemy się wygodnie, oddychamy głęboko i spokojnie. Rozluźniamy mięśnie i gdy jesteśmy już głęboko zrelaksowani, wyobrażamy sobie siebie Przez od 5 do 15 sekund podczas pierwszej sytuacji z listy. Jeśli po tym czasie nasz stan relaksu został zaburzony, to znowu relaksujemy się przez moment i robimy to po raz kolejny. Po około 5-10 razach, a czasem więcej, przechodzimy do następnej sytuacji. Zawiłości tego postępowania są bardziej złożone, ale ogólnie na tym polega odwrażliwianie. Odwrażliwianie za pomocą ruchu gałek ocznych. Kolejną metodą jest odwrażliwianie za pomocą ruchu gałek ocznych. Jest to stosunkowo nowa metoda, która wywołała sporo zamieszania, przede wszystkim dlatego, że wydaje się nieco magiczna. Polega na poruszaniu oczami w trakcie przywoływania przykrych wspomnień związanych z dawnymi bolesnymi przeżyciami lub sytuacjami wywołującymi lęk. Metoda ta ma szerokie zastosowanie, daje też doskonałe efekty jako pomoc w przezwyciężaniu poczucia winy, strachu, zdenerwowania, obwiniania się i lęku. Moja rada jest taka, byś połączył te dwie metody, czyli podczas relaksu, wyobrażania sobie nieprzyjemnych sytuacji, ruszał gałkami ocznymi pod zamkniętymi powiekami. To naprawdę działa. To już wszystko w tym odcinku, a w kolejnym zajmiemy się tym, jak zacząć swoją zmianę ku asertywności. Powodzenia i do zobaczenia.